Boulder, klama, szpej czy blok. Nie wiesz, co oznaczają te pojęcia? To tylko niektóre słowa, jakie możesz usłyszeć w skałkach czy na ściance wspinaczkowej. Materiał przygotowała Agnieszka Kapral.
14 marca w ramach otwartych Mistrzostw Wrocławia odbyła się siódma edycja zawodów we wspinaczce sportowej na czas. Na ściankę wspinaczkową Zerwa przybyli wielbiciele tego ekstremalnego sportu.
Poziom naszych zawodów jest wysoki. Jest też duża frekwencja, bo około 90 zawodników i zawodniczek. W związku z tym uważam, że organizacyjnie i jak zwykle te zawody są dość udane, są poważną pozycją w kalendarzu wspinaczkowym Dolnego Śląska.
Dla zawodników wspinaczka to hobby, a także sposób na życie. Uczestnictwo w zawodach jest okazją do poznania innych pasjonatów tego sportu i daje możliwość podjęcia zdrowej rywalizacji. Zdarza się, że o miejsce na podium trzeba konkurować z najbliższymi.
Chyba najtrudniejszym rywalem był rzeczywiście brat. Ma duże doświadczenie w tego typu zawodach.
Jak się okazuje, doświadczenie owocuje sukcesami. W kategorii mężczyzn nie po raz pierwszy zwyciężył Bartosz Kowal. Wśród kobiet najlepszą okazała się Agnieszka Szczepaniec. Pierwsze miejsce w juniorach zajęli Melania Mielczarek i Rafał Ziajka. Zawody to nie tylko emocje i stres, to także okazja do zabawy, co widać po ubiorze uczestników.
Był to po prostu pomysł, żeby wprowadzić troszeczkę jakiegoś tam <laughs> rozrywki do zawodów i podkreślić, że nie traktujemy tego tak strasznie poważnie. Poza tym też ten strój ukazuje element kobiecości w kobietach wspinających się, nie jesteśmy tylko napakowane.
Widać, że się spodobało to i staramy się taki, można powiedzieć, element baśniowy wprowadzić do tych <laughs> zawodów.
Kolejne zawody, tym razem we wspinaczce na trudność, odbędą się 28 marca. Nie przegap okazji, by je zobaczyć. Być może i ty zarazisz się bakcylem wspinania i kiedyś staniesz na podium wśród najlepszych.